W tym zadaniu mamy powiedziane, że rozwiązaniem następującego układu równań z dwiema niewiadomymi są liczby x0 i y0. Musimy stwierdzić co do obu z nich, czy są większe, czy mniejsze od zera. Żeby to zrobić, to chyba najprościej będzie po prostu rozwiązać ten układ równań, sprawdzić, ile jest równe x0, ile jest równe y0, no i odpowiedzieć na to pytanie. Widzimy, że możemy tutaj pomnożyć pierwsze równanie stronami przez 2 i wtedy otrzymamy podobne współczynniki liczbowe co w drugim równaniu. 22x minus 22y równa się 1 razy 2 to 2. Drugie równanie przepiszę bez zmian. No i będziemy mogli teraz dodać oba równania stronami, ponieważ widzimy, że mamy tutaj przeciwne współczynniki liczbowe, y się odejmą. 22x plus 22x oczywiście 44x równa się, a po prawej stronie 2 minus 1 to 1. Czyli stąd wynika, że x jest równe 1/44. Właściwie mógłbym napisać tutaj x0, no bo to jest nasze rozwiązanie, czyli już wiemy, że w grę wchodzi tylko odpowiedź A oraz B, tam gdzie x0 jest większe od 0, ponieważ widzimy, że 1/44, nasz wynik, jest większy od 0. Teraz musimy sprawdzić, ile jest jeszcze równy y. Możemy w tym celu skorzystać na przykład z pierwszego równania. Napiszmy, że 11x minus 11y równa się 1. Podstawiamy pod x nasz wynik 1/44, czyli będziemy mieli tutaj 11 44 minus 11y to się równa 1. No i stąd wynika, że 11 minus 11y to się równa 1 minus 11 44. Dzielimy to równanie obustronnie przez minus 11, żeby pozbyć się współczynnika przed y i otrzymujemy, że y to się równa 1 minus 11 44 to będzie 33 44 i jeszcze podzielić na minus 11, to napiszę razy minus 1 11, inaczej mogę tak napisać. No tak czy inaczej, po wymnożeniu tych liczb dodatniej i ujemnej otrzymamy liczbę ujemną, czyli mniejszą od zera. Czyli w naszym przypadku x0 jest większe od zera, a y0 jest mniejsze od zera. Już mniejsza z tym, ile ta liczba dokładnie wychodzi równa, jest ujemna. To nas interesuje. Sprawdzamy, że w podpunkcie B x0 jest większe od zera, a y0 jest mniejsze od zera, czyli to jest poprawna odpowiedź w tym zadaniu. Teraz się zorientowałem, że można było jeszcze prościej rozwiązać to zadanie, mianowicie po wyliczeniu, że x0 jest dodatni, że jest większy od zera, moglibyśmy skorzystać z tego drugiego równania, które tutaj mamy, 22x plus 22y równa się minus 1. No i skoro wiemy, że po podstawieniu do tego równania pod x 1/44, to wyrażenie będzie większe od zera.
Po zsumowaniu z tym wyrażeniem ma wyjść nam coś ujemnego, czyli to wyrażenie musi być mniejsze od zera. Skoro ma być mniejsze od zera, to y musi być ujemne. No i bez wykonywania tych rachunków mogliśmy od razu stwierdzić, że y0 jest ujemne po takim rozumowaniu, no i zaznaczyć poprawną odpowiedź. Także ja tutaj odruchowo poszedłem dłuższą drogą, nastawiłem się na wyliczenie bezpośrednie tych dwóch rozwiązań, a po wyliczeniu jednego można było od razu szybko stwierdzić, jaki znak będzie miało drugie rozwiązanie.